Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest C S G O Skins i będziemy sobie testować elegancko takie skrzyneczki jak procentówki i w tle widzimy cobblestone'ika naszego kochanego, którego naprawdę mi na przykład brakuje, tak? Mi brakuje cobblestone'a. Jak wam też brakuje, to pochwalcie się tym w komentarzu. A tutaj mamy coś pięknego. Jeszcze raz powtarzam, bo chujowo mi wyszło. Jak wiecie, co to jest, a prawdopodobnie wiecie, no to napiszcie mi o tym widzowie w komentarzu. A my na początek sobie zrobimy opening. No niestety nie poszaleję tutaj nie wiadomo jak, ale coś tam spróbujemy sobie ogarnąć. Mam nadzieję, że się uda. Uebać. Otwórz. No easy peasy to to nie jest. Easy for Rixaf. Rixo. I dawaj, teraz. Pizda bliet. Jeszcze raz. A, bardzo ważna rzecz, widzowie. Ta strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Nie zachęcam do wpłacania, nie zachęcam do otwierania. Nie róbcie tego, bo prawdopodobnie stracicie wszystkie swoje środki. Ja sobie otworzę darmóweczki. Możecie popatrzeć na takiego pojeba na przykład jak ja. Jak sobie otwieram, yy, ale robię to z własnej, z własnej woli, widzowie. Z własnej woli. Po prostu, no ja lubię, nie? Ja lubię. Okej, takie darmóweczki to spoko zawsze. Yy, no i co? Zobaczmy, czy mamy tutaj jakieś prezenty, kurwa, nadchodzące, świąteczne. Mamy i to bardzo fajne. Bardzo fajne i bardzo płoną! Kurwa! Przydadzą się akurat na zimę, ponieważ z takim płomieniem, widzowie, to się można ogrzać wszędzie, tak? Wszędzie się można ogrzać. O, tutaj widzę, parę osób już się chciało ogrzać. Miejmy nadzieję, że się ogrzeją jak najbardziej. Życzę im tego z całego serca. A my co? Dawaj, przechodzimy dalej. Dawaj mi Empresa. No. I próbujemy. No nie mogło tutaj siąść? Dosłownie tyci, tyci, kurwo. Jeszcze raz. Nie no. Jeszcze raz. Ale tym razem w ten oto sposób. <laughs> Dawać mi to. Bang. Proszę bardzo, bang. Proszę bardzo. Bang, proszę bardzo. Cyk, proszę bardzo. No to tutaj już, to już, to już nie, to już nie, ale na przykład to se możemy pierdolnąć. Twórz bitwę. No i dawać. O kurwa, mamy gracza. Petros. Petros. Dobra, dodamy sobie bota Michela i lecimy, wariacie. Procentóweczki. Tu musi, tu musi być grubo. Albo wcale. A, pierdolę, no.
Aha, bot Michelle, okej. Nieźle. Fajny bot Michelle, lubię bota Michela. A może ten na środku coś tak? Hmm? Poprosimy? Nie mam pytań. Ile to z Jesterem? Zbyt dużo. Tyle to nie! Nie przesadzajmy, ale Ascent w sumie był spoko z Jesterkiem. Ascent z Jesterkiem może być. No nic. Na trzy osoby i zostaję tam, gdzie, tam, gdzie jestem, czyli na samym początku. Już nie idziemy do środka, bo to wtedy wiecie, z dwóch stron ucisk jest. Damy sobie Emily i damy sobie Rosso. Rosso Bigosso. No i wjeżdżaj z tym. Tutaj elegancko coś siada. Powiedziałem kurwa tu. Tu. I teraz Stratosphere tu, tak? Jest? Powiedziałem kurwa tu. No tyle mogę, tak? Tyle mogę. Otwórz se. Jeden na jeden. Fajnie będzie. Bo Michelle. Gorszy stan! Przypadek, kurwa! Tu.
Okej, chyba to mamy. No i chociaż tyle, widzowie. Chociaż takie fajne skiny, żeśmy sobie pozgarniali. Znaczy pozgarniali, opierdoliłem to, no bo wiecie jak jest. No ale ogólnie no to tragedia, kurwa. No wyruchała mnie ta bitwa strasznie. Procentóweczki. No tam jest albo grubo, albo wcale. No niestety nic na to nie poradzimy. Ja wam mogę przypierdolić laserem po oczach. No i pożegnać się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, wbijajcie na Discorda, ponieważ tam są konkursy o kosy, widzowie. Tam są konkursy o kosy. Wbijajcie na streama, followujcie mojego Kika i wbijajcie. Zapraszam również na streamy na YouTubie, jak i na Kiku. Trzymajcie się, na razie, cześć.